Witam, witam bardzo serdecznie. Aleksander się kłania. Dzisiaj porozmawiamy o pieniądzach. Czy są, czy w końcu ich nie ma? Dlaczego są problemy? Dlaczego gdzieś coś jest na bieżąco, a gdzie indziej nie? To, to w końcu są te pieniądze, czy nie ma tych pieniędzy? Czy wojsko szykuje tych, potrzebuje tych oszczędności, czy, czy jednak ma kasę na wszystko? No, powiem Wam, ciężko to powiedzieć. No i właśnie, i o, właśnie o takich o pieniądzach będziemy rozmawiali, bo będziemy rozmawiali o kłopotach żołnierzy niezawodowych i o tym, że kwestia, że kwestia ich dodatków za służbę na powodzi jeszcze nie została wyjaśniona i będziemy rozmawiali o emerytach wojskowych bardzo króciutko dzisiaj, bo w sumie przedstawienie tylko problemu o emerytach wojskowych, do których niektóre, którym niektóre wojskowe biura emerytalne robią po prostu, no wygląda na to sztuczne problemy, ale zanim zaczniemy, dosłownie dwie minutki reklamy i jedziemy z koksem. Na swoim kanale nieraz poruszałem problemy związane z użyciem broni u żołnierzy i nie tylko. Poruszane były niejasności, które macie na co dzień, będąc na granicy, czy też wykonując codzienne obowiązki służbowe. Te problemy dla wielu z Was to niestety wciąż codzienność. Teraz może się to zmienić. Mam dla Was ciekawe rozwiązanie. Wspólnie z partnerem kanału serwis Prawo do Broni mamy dla Was propozycję, by Wasz ból głowy po prostu zniknął. E, oferta skierowana jest do wszystkich legalnych posiadaczy broni palnej, zarówno służbowej, jak i prywatnej. Tak więc, jeżeli jesteś pracownikiem służb mundurowych, kolekcjonerem, myśliwym, czy też masz pozwolenie na broń mm, prywatną, to uważam, że warto rozważyć zakup pakietu pomocy prawnej od incydentów związanych z bronią palną. E, serwis Prawo do Broni oferuje usługę organizacji nielimitowanej pomocy prawnej dla legalnych posiadaczy broni i użytkowników broni palnej w przypadku postawienia zarzutów związanych z bronią lub zatrzymania. Podsumowując, jest to do Was, żołnierze, policjanci i nie tylko. Użycie broni palnej, pełniąc służbę na granicy lub po prostu wypadek na służbie, o których również niejednokrotnie słyszymy. Pomoc dotyczy broni prywatnej oraz służbowej, z wyłączeniem, co ważne, broni czarnoprochowej. E, Co jest bardzo ważne, macie zapewnioną pomoc w każdej instancji sądowej. Kwota takiej pomocy to tylko dziesięć złotych miesięcznie. Ja oczywiście już swój pakiet mam, a teraz to Ty również możesz skorzystać z takiej oferty. Wszystko, co musisz zrobić, to wejść na stronę w w w kropka prawo do broni kropka org, wybrać pakiet, który Cię interesuje i cieszyć się po prostu spokojem w głowie. Polecam serdecznie. Cześć. A więc tak, zaczniemy od żołnierzy niezawodowych. Powódź, każdy pamięta. Rzucono tam naprawdę wielkie siły i środki na, no, do pomocy ludziom, wszystkim żołnierzom, którzy byli w tę akcję zaangażowani. Serdecznie dziękuję. Teraz jakby ktoś zapomniał o tej powodzi, ale czy zapomniano tylko i wyłącznie o powodzianach? Oni wspominają cały czas, że o nas zapomniano. Przyjeżdżali do nas, robili sobie zdjęcia panowie politycy i zostawili nas z niczym. I czy tylko powodzian? Otóż o, nie, okazuje się, że nie. Jakiś czas temu minister obrony narodowej powiedział, jakie będą stawki wypłacania żołnierzom pieniążków. Chodzi o dietę za działania powodziowe. Tutaj oczywiście rozeszła się informacja i te pieniądze były obiecywane, obiecywane, ale ich nie było. Potem gruchnęła odpowiedź, że zewsząd, całkiem zresztą niedawno jeszcze słyszałem, że te pieniądze za powódź zostały ludziom wypłacone, że wszystko jest ok. A tu nagle się okazuje, że nie wszędzie. To akurat nie będę mm, mówił, o jaką jednostkę chodzi, chociaż zapytania już poszły. E, dobry wieczór, b, b, przepraszam za porę, życzę dużego, dużo szczęścia w nowym roku. No i właśnie, ja również dziękuję ślicznie, również życzę wszystkiego dobrego w nowym roku. Tutaj pan akurat pisze w sprawie diety, tam chodziło sto osiemdziesiąt złotych za działania e, odwy-, e, powodziowe. No i właśnie, napisał, gdzie służy, jako żołnierz niezawodowy. Chodzi oczywiście o Wojska Obrony Terytorialnej. Tak, no i właśnie o tym, co mówiłem. Minister Obrony Narodowej obiecał, że diety te zostaną wypłacone żołnierzom niezawodowym do dwudziestego grudnia. Niestety do dnia dzisiejszego tych pieniędzy nie wypłacono. Więc tutaj oczywiście żołnierze zaczynają pytać, jak to jest, że minister wydaje polecenia, a te polecenia są olewane. No i właśnie, czy moglibyśmy wysłać jakieś zapytanie do brygady, w której służy.
czy właśnie do, e, do jak to się tutaj nazywa, b, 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 czy do W O G u, który obsługuje akurat tą jednostkę, dlaczego do tej pory nie otrzymali diet. Powiem, powiem szczerze, że mi się wierzyć nie chciało, ale faktycznie jest to ewenement. No, ludzie sobie zapracowali, no bo pojechali tam, zapracowali, zostawili wszystko. Nie, niektórzy siedzieli tam naprawdę bardzo długo, poświęcali swój czas, zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Prawda? E, no bo oczywiście, no, pomoc pomocą, ale po to ludzie są w tych wotach, na tych powołaniach, że jeżeli są jakieś dyspozycje, to powinno to być stosowane, powinno być to egzekwowane. No ludzie, jeżeli wszyscy naokoło coś albo inaczej, jeżeli minister coś obiecuje, to powinno to być realizowane i taka brak wypłaty takich pieniążków, no to niestety to nie jest w porządku i ja im się szczerze mówiąc nie dziwię. Oczywiście zadzwoniłem, to wiadomo, że dostałem kilka dni temu, zadzwoniłem do, zadzwoniłem do brygady, opytać się co nieco, zadzwoniłem również do W O G u, opytać się to co nieco, no to powiem Wam szczerze tak. Kwestia jest taka troszeczkę porąbana, bo brygada twierdzi inaczej, e, płatnik, czyli W O G, twierdzi, że coś tam nie zostało dopłacone ze strony brygady, a brygada twierdzi, że wszystko zostało dopełnione. Z jednej i z drugiej strony dostałem, można powiedzieć, świeżą informację, że pieniądze te zostaną wypłacone, że to jest już kwestia chwili, można powiedzieć, więc panowie, którzy jesteście w takiej sytuacji, dajcie znać, czy, czy ten film będziecie widzieli siódmego, czy te pieniądze są Wam wypłacone, czy to się wyprostowało. No i no cóż, jeżeli ktoś gdzieś jeszcze jest w takiej sytuacji, to ja bardzo serdecznie zapraszam do kontaktu. Prosiłbym informację, czy gdzieś jeszcze nie są wypłacone właśnie te pieniądze, a ja po prostu chwycę za telefon i spróbuję się co nieco dowiedzieć. Zawsze możemy napisać do ministra obrony narodowej, dlaczego taka sytuacja jest miejsc-, ma miejsce. Więc jeżeli coś takiego jest u Was gdzieś w jednostkach wojskowych, mówię do osób, które się, kto napisał, to wie, ale w każdym razie, jeżeli jest taka sytuacja, nie macie pieniędzy za powódź jeszcze do tej pory wypłacone, są akurat, to wszystko nie zostało dopełnione, jak to się mówi, minister został olany. Zresztą nie pierwszy raz, bo i w różnych innych sytuacjach również się jakoś tak olewa akurat te wytyczne ministra, bardzo ciekawe. To zapraszam do kontaktu.
A sytuacja druga. Chodzi o emerytów wojskowych. Każdy żołnierz ma prawo, że tak, e, skorzystać z rekonwersji. Rekonwersja, żeby tak nie rozbudowywać, ogólnie rzecz biorąc, mm, to jest takie wykorzystanie, to jest chyba na dzień dzisiejszy dziesięć tysięcy, tak? Czy już to zmienili? Nie wiem. Pierw było siedem tysięcy, potem siedem i pół. Ja za dwa lata temu miałem tam chyba siedem i pół tysiąca do wykorzystania. Potem ta kwota wzrosła do dziesięć tysięcy osiemset. Jak jest teraz? Nie wiem, ale mniej więcej w tych pieniądzach. I każdy żołnierz może skorzystać z tej, z tej rekonwersji. Jak sobie wpiszecie odnośnie jakieś informacje odnośnie rekonwersji na internecie, znajdziecie informację, że każdy żołnierz zawodowy, który odchodzi, e, ma prawo wykorzystać te pieniądze dla niego e, w ciągu dwóch lat odejścia do cywila. I tam można różne rzeczy sobie zrobić. Można sobie zrobić, no wiem, C plus E, bo ktoś chce być kierowcą zawodowym, jeszcze kto inny chciałby jeździć, nie wiem, w, w służbach y, jakiegoś tam szybkiego reagowania, inne takie rzeczy, czyli na przykład czy pojazdy specjalne, czy koparki, ładowarki, spawacze i tak dalej, i tak dalej. Czy może ktoś chce zostać instruktorem tańca towarzyskiego, bo też takie coś widziałem. I o dziwo nie było problemów. Kurs tańca i uprawnienia instruktora zostały opłacone i ten facet do dnia dzisiejszego się tym zajmuje. Wiem, bo się znamy. Ale no cóż, okazuje się, że są problemy. Jakie mamy wojskowe biura emerytalne? Białystok, Bydgoszcz, Gdańsk, Katowice, Kielce, Kraków, Lublin, Łódź, Olsztyn, Poznań, Rzeszów, Szczecin, Warszawa, Wrocław i Zielona Góra. I wyobraźcie sobie, że wszystko to w teorii powinno być ok, ale okazuje się, że teraz obecnie żołnierze zawodowi, emerytowani już żołnierze mają problemy, bo tutaj, no, nie będę mówił, ale w dwóch biurach emerytalnych są widocznie problemy, utrudnia się po prostu to wszystko. A już Wam mówię, o co dokładnie chodzi. Przedstawię Wam dzisiaj takich kilka tylko przypadków. Na przykład zacznę od pierwszego. Ja już chodziłem koło tematów i niektórzy żołnierze po prostu mi przysłali te swoje właśnie, że tak powiem, przepychanki z wojskowymi, z wojskowymi biurami emerytalnymi. Tu na przykład przed sobą mam pewnego pana szczęśliwego emeryta, nie wiem, przepraszam, gdzieś to odłączyłem, szczęśliwego pana emeryta właśnie decyzję. I ładnie, pięknie, oczywiście było wyrażenie zgody, chodziło o uprawnienia. Chodziło o uprawnienia I pan ten dostał, mm, pan ten dostał tutaj uzasadnienie. Wszystko ładnie, pięknie, cudownie. Złożył wszelkiego rodzaju dokumenty, czyli te zgody, było tak jak trzeba, wszystko ładnie, pięknie, fakturki, ale potem dlaczego nie dostaje pieniędzy, dlaczego nie dostaje pieniędzy? I nagle jak się zaczął dopyta-, dopytywać, że przyszedł do niego kwit, że no nie dosłał im oryginalnego blankietu prawa jazdy z wpisem uprawnień. Czyli tu akurat w tym wojskowym biurze, biurze emerytalnym e, sobie żądają coś takiego. I czy to jest złośliwość? Czy tak powinno być po prostu? Ja nie mam, szczerze mówiąc, pojęcia, jest to dla mnie zdziwienie, bo jeżeli wojskowy, bo popytałem się troszeczkę ludzi, bo troszkę tych emerytów odchodziło. Mam jednego znajomego, który odchodził właśnie na emeryturę i robił C plus, miał C, a robił E, bo chciał jeździć e, poza granicami kraju, wiadomo, w większym zestawie. No to trzeba było tylko te wszystkie dokumenty, oczywiście fakturka i tak dalej, i tak dalej, okej, ale nikt od niego nie żądał wskazania, że on sobie wyrobił nowy dokument. Co ciekawe, tutaj pana problemy były takie jakieś, bo go nie było i tam była taka informacja, że jeżeli nie uzupełni tych, nie uzupełni tych, tego, no niby wszystko jest, ale jeśli nie uzupełni, czyli myślał, że wszystko zrobił, pojechał sobie swoje, swoje robić poza granicami kraju, a teraz tutaj dostał informację, że jeżeli, no i dostał, że proszę o uzupełnienie, bo inaczej nie będzie to rozpatrywane, bla, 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 bla. I wyobraźcie sobie, że powstał problem, bo termin tego uzupełnienia tam było w ciągu siedmiu dni, tutaj już troszkę tego jest. Eee, no nieważne, już pamiętam z tego dokumentu, że w ciągu siedmiu dni nie uzupełnił, nie przysłał im dokumentu, że ma zmienione prawo jazdy, no to jest teraz w czarnym D i trwają te przepychanki. Gdzie indziej nawet tego nie wymagano, bo wszystkie formalności były dziwne to dla mnie, powiem wam szczerze, ja szczerze mówiąc nie znam się na tym, ale sztuczne robienie problemów i tutaj facet ma teraz problem. Szczerze mówiąc, tutaj akurat tego kolegę już wysłałem do niego informację, gdzie ma się zwrócić, żeby było dobrze. Już znam odpowiednich ludzi, którzy mogą mu w tej kwestii pomóc, żeby odzyskać te pieniądze, no ale niemniej jednak zobaczcie, jaka głupizna. Gdzieś się tutaj yy, nie ma problemu, a tutaj nagle żądają. No ale pokaż, żeś pan zmienił prawo jazdy. No to na pewno nie jest złośliwość, to jest po prostu yy, przypominanie człowiekowi, żeby wszystko yy, dopiął na bank. Od A do Z. No chyba się ze mną zgodzicie, prawda?
Tutaj inna sprawa, kolejny pan, takich dokumentów jest podobnych jest bardzo dużo. Kolejny pan dostał również wezwanie do usunięcia braków, czyli złożył wszelkiego rodzaju dokumenty, wszystko ładnie, pięknie zatwierdzone. No i znaczy się wszystko pozbierał i wysłał. Okazuje się, że wezwanie do usunięcia braków nie pasuje, ponieważ pan tu chciał uczestniczyć w transporcie, czyli dodatkowe uprawnienia po prostu na swoje uprawnienia, które już posiada. No i tutaj mm, wpłynął pana wniosek o udzielenie pomocy rekonwersyjnej w zakresie refundacji kosztów przekwalifikowania zawodowego w ramach kursu przekwalifikowanej e, dalej i tak dalej. E, we wniosku mm, to jest to, e, transport taki i taki. Pan wpisał, o co mu chodzi, co chce uzyskać, a tutaj jest, dostał odpowiedź, co jest niewystarczającym uzasadnieniem wyboru rodzaju oczekiwanej pomocy. Wobec powyższego wzywam pana do uzasadnienia wyboru rodzaju oczekiwanej pomocy, a mianowicie uzasadnienie rozumiane jest jako zbiór argumentów, motywów, dowodów i tak dalej uzasadniających wybór pomocy rekonwersyjnej w zakresie aktywizacji zawodowej niezbędnych do funkcjonowania na rynku pracy. I teraz bardzo bym Was prosił, pomóżcie mi to zrozumieć. Jeżeli ja chcę pracować w jakimś rodzaju transportu, to jak ja mam to argumentować, że co, chcę utrzymać rodzinę? Motywów? Motywuję się, nie wiem, większej możliwości. Ogólnie chyba tutaj chodzi o dowodów uzasadniający wybór pracy rekonwersyjnej w zakresie aktywacji zawodowych. Nie wystarczy, to znaczy tak, mówię o tym, bo gdzie indziej wystarczy napisać tylko, że ja chcę zrobić to i to, bo mi zostało taka i taka kwota, ja chcę zrobić to i to, daję odpowiednie dokumenty, składam i wszystko. I ja mam to jeszcze motywować panu dyrektorowi? Bo nie rozumiem. Spotkaliście się z czymś takim, że musieliście się tłumaczyć, dlaczego chcecie to, a nie tamto? Z czym to jest związane? Jestem ciekawy. To co? Pan dyrektor będzie w tym momencie decydował? A panie, ale może... No nie, ja tego tak nie widzę. Spróbuj pan czegoś innego? Jeżeli została mi kwota i to mi się należy i chcę zrobić jakiś kurs, mam na to wszystkie, zrobiłem wszystko, co, co należy, złożyłem wszelkiego dokument, y, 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 rzeczy, to y, argumenty, motywy, dowody, uzasadnienia? Słuchajcie, pytam, bo mi niedawno minęły dwa lata, jak jestem poza służbą. Ja robiłem, wykorzystałem tą, no nie całą kwotę, zostawiłem tam parę dobrych setek złotych. Nie wykorzystałem tego do końca. Nieważne, ale mnie się o takie rzeczy nikt nie pytał, a zrobiłem szereg kursów, między innymi właśnie kategorię E.
Zrobiłem sobie. Ja nie musiałem niczego udokumentowywać, argumentować, tłumaczyć, przedstawiać dowody, uzasadniać mój wybór. Przecież to jest moja indywidualna sprawa, jeżeli uważam. Nie rozumiem, mieliście kiedyś coś takiego? Gdzie indziej tego nie ma. Są dwa biura emerytalne w Polsce, które tak robią. Dwa. Jedno na Pomorzu. Akurat. Dziwna rzecz, nie? Ja nie miałem tego problemu, co jest ciekawe. Nie wiem, jeżeli z czymś takim się yy, yy, tutaj mieliście coś takiego, musieliście to argumentować, to jak to... Yy, jakie mieliście motywy, argumenty, dowody, jak uzasadnialiście swój wybór? I czy zostało to przyjęte? Dajcie znać. E, I jeszcze y, najlepsze jest koniec y, taki, jeżeli chodzi, to wyobraźcie sobie, że spotkałem się z żołnierzami, którzy dostąpili takiej odpowiedzi yy, nie, bo nie. A dokładnie, ale pan masz już firmę. Pan masz firmę, pan prowadzisz firmę od takiego i takiego roku, pan jesteś już przygotowany wystarczająco do podjęcia pracy yy, na rynku pracy w Polsce. Rozumiecie to? No to to już jest w ogóle hit. Ja tych panów skierowałem do odpowiednich ludzi, którzy to wytłumaczyli i powiem wam tak. Skończyło się w sądzie. I ci panowie otrzymali tę rekonwersję, ale musieli iść do sądu. A prawnik im polecił y, y, do sądu i sto procent wygrania, bo byli już przed nimi inni, którzy również poszli do sądu i wygrali. I na co idą pieniądze podatników? Teraz ja się pytam, bo to już jest hit, to jest hit hitów. Jak takie rzeczy mogą się stać? Rozumiecie? Czy biuro jedno, czy, czy, czy ci panowie, szczególnie jeden jest wybitny. Ja nie rozumiem, taki pan dyrektor szuka oszczędności? Masz pan coś z tego? Ja nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale ludzie idą do sądów, żeby zabronić komuś e, korzystać z rekonwersji, bo pan masz, ma firmę? Ja tego nie rozumiem, ale słuchajcie, a, a skąd taki pan dyrektor może wiedzieć, ta firma hula, czy nie przynosi na przykład strat, a nie korzyści? Przynosi straty na przykład, albo ciągnie od pierwszego do pierwszego, albo po prostu padł rynek pracy w tej kwestii, akurat w tym temacie i on chciałby robić coś innego, rozumiecie to? Pan ma firmę, panu się nie należy. To już jest szczyt. Jeżeli i was takie coś spotkało, dajcie znać, przyślijcie dokumenty, a ja wyślę na tej podstawie kolejne zapytania kolejnego biura emerytalnego, zapytać o podstawy i czym się taki pan Kier- kieruje. No słuchajcie, ja na to patrzę w ten sposób. Dlaczego ten temat poruszam? Poruszam ten temat, bo wiem, jak ważne dla żołnierza jest, tym bardziej, kiedy już ma dość betonu, wszystkiego i chce odejść i chce, i chce pracować, po prostu zrobić coś dla siebie, tak? Chce wykorzystać, przygotować się jakoś do rynku pracy i jeszcze odchodzi od baranów, to trafić na następny baranów to jest naprawdę wyjątkowe nieszczęście, brak żołnierskiego szczęścia, tak można ba- bardziej powiedzieć. Więc jeżeli się z czymś takim spotkaliście, zapraszam serdecznie do kontaktu. W linkach pod filmem, znaczy w opisie pod filmem znajdziecie właśnie e-maila, na który można do mnie dopisać. Prześlijcie swoje dokumenty, porozmawiamy sobie przez telefon, podyskutujemy. A jeżeli ktoś chciałby opowiedzieć o swojej bitwie właśnie z Wojskowym Biurem Emerytalnym i nie tylko, zapraszam serdecznie do kontaktu. Możemy nagrać jakieś fajne nagranie. Powinniśmy już o takich rzeczach mówić, ułatwiać sobie, bo ten beton rozlewa się wszędzie. Są coraz większe problemy i tak naprawdę ja tego nie wiem, czy to jest spowodowane, bo nie ma pieniędzy, czy po prostu gdzieniegdzie trafiają się ludzie jacyś kretyni. Jest zmiana na stanowiskach w tych wojskowych biurach emerytalnych czy gdzieś i, i nagle się okazuje, że jak nie było problemów, tak nagle są. Na przykład, bo czy brakuje pieniędzy? No nie wszędzie to się dzieje. Więc podejrzewam, że ich nie brakuje. Gdzieniegdzie wypłacają żołnierzom niezawodowym właśnie pieniądze za, yy, za to, że yy, zostali wysłani na granicę. Yy, a w innym miejscu nie dostają tych pieniędzy. Tu dostają, tam nie dostają. No, więc myślę, że to chyba jest tylko i wyłącznie podejście ludzi. Dajcie znać, jakbyście się spotkali w podejściach z, róż-, z jakimiś takimi tematami. Z przyjemnością zadzwonię, zapytam, poruszę. I tyle. Tak właśnie jak jeden żołnierz mi powiedział, znowu M O N przeciwko żołnierzom. Nawet na sam koniec. No cóż, no cóż, no nic. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, łapka w górę, komentarz taktyczny, kliknij, subskrybuj. Będę właśnie za te komentarze, za te wasze uwagi jestem bardzo wdzięczny, bo to pomaga to oszukać te logarytmy YouTube'a. Rozsyłajcie materiał, dawajcie znać, będziemy pytać. No cóż, a jeżeli by chcielibyście w jakiś sposób wspomóc rozwój tego kanału, to w opisie pod filmem znacie możliwości, jak można wspomóc rozwój właśnie tego kanału i tak dalej, i tak dalej. Jeśli macie ochotę, to zapraszam serdecznie do lektury, zajmie Wam to minutkę. No a nic, a ja Wam kłaniam się nisko, pozdrawiam więc bardzo serdecznie. Panowie odchodzący, życzę Wam, żebyście nie trafiali na takich baranów i takie jakieś kretyńskie kwity. Ale pamiętajcie jedno, bo rozmawiałem z prawnikiem, Jak jesteście gdzieś poza domem, myślicie, że wszystko jest ok. Jak przyjdzie taki kwit do was, dokument, niech wam rodzina to otwiera, jak już odebrali, niech to otwiera, bo jak przekroczycie ten termin, bo tam nieraz jest zobowiązanie do siedmiu dni, go przekroczycie, to wtedy już w ogóle nikt nie chce z wami rozmawiać. Mimo tego, że tam przysłali same bzdury i, i żądają jakichś kretyńskich uzasadnień, nie mających nic wspólnego z tym, bo w innych urzędach tego nie ma, w innych na przykład biurach emerytalnych. Okazuje się, nie wszędzie jest równo, ale musicie reagować. Tam jest zawsze numer telefonu, zadzwońcie, wyjaśnijcie, bo mimo że nieraz ktoś na górze, jeżeli chodzi o biura emerytalne, coś wymyśla, to tam, gdzie dzwonią, to ci ludzie na przykład no, niewiele mają do powiedzenia i z przyjemnością wam powiedzą, co należy zrobić, żeby było dobrze, ale należy się skontaktować. Nie wszyscy w biurach emerytalnych to są idioci. Niektórzy po prostu nic nie mogą zrobić, że ktoś tam na górze tworzy ten debilizm i starają się wam również pomóc. Jak tylko mogą, bo widzą, z czym się mierzycie. No nic. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko, Aleksander. Cześć.